Witajcie. Tegoroczna akcja Domeyko Dzieciom trwała od czwartego do dwunastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku. Była objęta patronatem Fundacji Dzieciom Zdążyć z Pomocą. Oto nasi sponsorzy. Mamy okazję porozmawiać z głównym organizatorem tegorocznego przedsięwzięcia, z panią Anną Froł.
Zebraliśmy dziewiętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam w przyszłym roku na akcję charytatywną Domeyko Dzieciom dwa tysiące czternaście. Zapraszamy na stronę internetową domejko dzieciom kropka kit kropka p l. Dziękuję.
W pierwszy dzień akcji odbył się koncert rockowy, na którym wystąpili Anal, Ciacha do wzięcia, Ragdoll oraz Decements. Działało przez cały dzień również Domeyko Cafe. W drugi dzień akcji odbył się turniej Perfekcyjna Pani Domu, w którym wzięły udział gwiazdy i nauczyciele oraz uczniowie naszej szkoły. Działało Domeyko Cafe oraz odbył się maraton filmowy Domeyko Nocą dla klas pierwszych i drugich gimnazjum. Czwartego dnia akcji mogliśmy oglądać mecz piłki nożnej Gwiazdy kontra uczniowie. Piątego dnia akcji odbyły się warsztaty rysunkowo-architektoniczne z firmą Domin, warsztaty z Zumby, maraton filmowy Domeyko Nocą dla trzecich klas gimnazjum oraz dla liceum. Szóstego dnia akcji wzięliśmy udział w warsztatach tanecznych z Anną Matlewską oraz w warsztatach fitness z panią Agnieszką Kurstak. Siódmego dnia akcji odbył się wielki koncert finałowy w Teatrze Komedia. Chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować sztabowi, który przygotował tegoroczną akcję. Wszystkim nauczycielom, dyrekcji oraz wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób zaangażowali się w tę akcję. To dzięki Wam mogliśmy zebrać tyle pieniędzy i wspomóc ten szczytny cel. Dziękujemy. Dla IgnaśTV Agnieszka Czeczyło.